Wieś zaczynała się mrowić i wrzeć ruchem. Na drodze z obu stron stawu ciągle podnosiły się kurzawy i turkoty wozów i porykiwania krów, które wchodziły do stawu po kolana, piły wolno i podnosiły ciężkie łby, aż cienkie strugi wody, niby bicze opali, opadały im z szerokich gębul. Gdzieś od drugiego końca stawu słychać było trzask kijanek, bab piorących i głuchy, monotonny łopot cepów w jakiejś stodole. Antek, urąb no pieńków, bo sama nie poradzę. Prosiła nieśmiało i z obawą, bo nic to nie było u niego skląć albo i zbić z leda powodu. Nie odrzekł nawet, jakby nie słyszał, że ona nie śmiała powtórzyć i już sama poszła udziabywać trzaski z pni. I milczał zły, zmęczony całodzienną pracą srodze. I patrzył teraz na staw, na drugą stronę, w duży dom świecący białymi ścianami i szybami okien, bo zachód bił w niego. Pęki czerwonych georginii wychylały się zza kamiennego płotu i paliły jaskrawo na tle ścian. A przed chałupą w sadzie to między opłotkami uwijała się wysoka postać, ale twarzy rozeznać nie można było, bo co chwila ginęła w sieni, to pod drzewami. Śpią se, kiej dziedzic, a ty, parobku, rób, mruknął ze złością, bo ojcowe chrapanie rozlegało się aż na ganku. Poszedł na podwórze i raz jeszcze przyjrzał się krowie. Juścik, ojcowa krowa, ale i nasza strata, rzekł do żony, która, że to Kuba przywiózł ziemniaki z pola, rzuciła łupanie drzewa i szła do woza. Doły jeszcze nie wyporządzone, to trzeba zesuć na klepisku. Kiej ojciec mówili, żebyś na klepisku krowę z Kubą obdarł i wyporządził. Zmieści się i krowa, to zmieszczą się i ziemniaki, szeptał Kuba, otwierając wierzeje stodoły na rozcież. Ja ta nie jestem drzyk, co bym krowę obłupiał ze skóry, rzucił Antek. I już nie mówili. Słychać było tylko grochot zsypywanych na klepisko ziemniaków. Słońce zgasło. Wieczór się robił. Świeciły jeszcze zorze łunami zakrzepłej krwi i ostygłego złota i posypywały na staw jakby pyłem miedzianym, że wody ciche drgały rdzawą łuską i szmerem sennym. Wieś zapadała w mrokach i w głęboką, martwą ciszę jesiennego wieczora. Chałupy malały, jakby się przypłaszczały do ziemi, jakby się tuliły do drzew sennie pochylonych, do płotów szarych.
Antek z Kubą zwozili ziemniaki, a Hanka z Józią uwijały się koło gospodarstwa, bo gęsi trzeba było zagnać na noc, to świnie nakarmić, bo z kwikiem cisnęły się do sieni i wsadzały żarłoczne ryje do cebratek, gdzie stało picie dla bydląt, to krowy wydoić, bo właśnie Witek przygnał resztę z pastwiska i zakładał im za drabiny po garści siana, żeby spokojniej stały przy dojeniu. Jakoż Józia zabrała się doić pierwszą z brzegu, gdy Witek wylazł od żłobów i spytał cicho, trwożnie. Józia, a gospodarz źli? O Jezu, spierą cię, chudziaku, spierą, tak pomstowali, odpowiedziała, wytykając ku światłu głowę i osłaniając ręką twarz, bo krowa chlastała ogonem, oganiając się od much. Ale bom to winowaty, ale Borowy mnie wygnał i jeszcze chciał kijem sprać i nom uciekł. A granula zarno się jęła pokładać, a porykiwać, a stękać, żem do chałupy przygnał. Zamilkł, ale słychać było ciche, bolesne chlipanie i siurkanie nosem. Witek, a nie buczkiej ciele, bo ci to pierwszyzna, że cię ojciec spierą. Już ci jeszcze nie pierwszyzna. Zawdy tak się bojam, tak się bojam, bo nijakiej wytrzymałości na bicie nie mam. Głupiś parobek tyli, a boja się. Już ja przełożę tatusiowi. Przełożysz, Józia? Zawołał radośnie. Bo to Borowy me wygnał z krowami, bo przełożę, Witek, ino się już nie bojaj. Kiej tak, to naści tego ptaka, szepnął z radością i wyjął z zanadrza drewniane cudło. Obacz ino, jak się sam rucha. Postawił go na progu obory, nakręcił i ptak zaczął się kiwać, podnosić nogi długie i spacerować. Bociek, Jezu, a dyć się rucha, kiej żywy! Zawołała zdumiona, odstawiła szkopek, przykucnęła przed progiem i z najwyższą radością i zdumieniem patrzyła. Jezu, to z ciebie mechanik i to się sam tak rucha, co? A sam Józia, ino go kołeczkiem nakręcę, to już se spaceruje, kiej dziedzic po obiedzie. O! Odwrócił go i ptak poważnie, a śmiesznie zarazem podnosił długą szyję, podnosił nogi i szedł. Zaczęli się śmiać serdecznie i bawić jego ruchami. Tylko Józia czasami podnosiła oczy na chłopaka. Podziw w nich był, a zdumienie. Józia! Rozległ się głos Boryny sprzed chałupy. A czeguj? Odkrzyknęła. Chodzi no! Kiej dojem krowy. Pilnuj tu, bo idę do wójta, powiedział, wsadzając głowę do ciemnej obory. Nie ma tutaj tego znajdka, co?
Witka? Nie, pojechał po ziemniaki z Antkiem, bo Kuba miał urżnąć sieczki dla koni. Odpowiedziała prędko i trochę niespokojnie, bo Witek przycupnął za nią ze strachu. Ścierwa ten chłopak to ino pasy drzeć, żeby zmarnować tylą krowę. Mruczał, powracając do izby, gdzie się odział w nową kapotę, białą, wyszywaną na wszystkich szwach czarnymi tasiemkami. Nadział wysoki czarny kapelusz, okręcił się czerwonym pasem i poszedł drogą nad stawem ku młynowi. Roboty jeszcze tyle. Z wózka drzewa, siew nieskończony, kapusta w polu, a ściółka niezgrabiona. Podorać by trzeba na kartofle. Dobrze by i pod owsy, a tu jedź na sądy. La Boga, że to człowiek nigdy obrobić się nie obrobi, no cięgiem jak ten wół w jarzmie, że i wyspać się nie ma czasu ni odpocząć. Rozmyślał. A tu i ten sąd. Tłum ścierwa, ale ja z nią sypiałem. Żebyś ozór stracił, lakudro jakaś. Suka! Splunął ze złością, nabił fajeczkę machorką i długo pocierał zwilgotniałe zapałki o portki, nim zapalił. Pykał od czasu do czasu i wlókł się wolno. Bolały go wszystkie kości i żale za krową raz w raz go markociły i rozbierały. A tu ani odbić się na kim, ani wyżalić nic. Sam jak ten kołek. Sam o wszystkim myśl, sam deliberuj łbem, sam kiele wszystkiego obiegaj, kiej ten pies. A do nikogo słowa przemówić i rady znikąd ni pomocy, a ino strata i upadek. A wszystkie to kiej te wilki za owcą, a ino skubią, a patrz, kiedy ozerwą w kawały. Ech.